No to co? Czas start! Dobra. Muszę wygrać. Dlatego muszę wiedzieć, co rysują inni. Zak, poglądanie nie jest ładne. Teraz będziesz siedział ze smugą na czole. Nawet mu pasuje. Dobra, super Lili zaczyna malować. Jesteście po prostu zazdrosne. Nie potraficie nawet rysować. Lili, co ty robisz? Przez ciebie mam plamy na całym papierze. Przepraszam, nie zrobiłam tego celowo. Runda dopiero się rozpoczęła, a już zepsułaś mi humor. Zak, mogę wziąć twoje farby? Potrzebuję kilku kolorów. Suzy, oddaj mi je. Czym ja będę malować? Racja. Kurczę, i tak się skończyły. A gdzie są moje pędzle? Mam już tego dość. Lili, po co ci moje pędzelki? A, to twoje. Właśnie nimi malowałam.